Ja otrzymam kobietę z tej strony Kebus, a dzisiaj oscylacja średniego przychodu z The Armory. W sumie nie średniego, tylko po prostu przychodu z The Armory, także zapraszam do oglądania, bo będzie ciekawie, parę rzeczy wyjaśnię, także zapraszam. I zapraszam na stronę Sell Your Skins, gdzie swoje skiny możecie sprzedać, a z kodem Kebus, czyli tak jest, mój nick na kanale, używacie go sobie i dostajecie 5% bonusu, także serio polecam. Strona firma polska, więc tym bardziej wspierajmy polskość. Link standardowo znajdziecie w opisie. No i szybki czas realizacji, zwłaszcza że jest to polska firma, więc jeżeli macie polskie konto bankowe, no to sianko bardzo szybko przyjdzie. Zapraszam Was serdecznie jeszcze raz, link w opisie. A my dzisiaj do takiego obrazka się przenosimy i sobie troszeczkę porozmawiamy. Total Armory Revenue 124 miliony. Damn, 124 miliony to są potężne pieniądze. I pokazuję wam to trochę w formie ciekawostki, ale też musicie coś z tego wyciągnąć i musicie zrozumieć Valve i CS-a dwójkę. Zaraz sobie o tym porozmawiamy, zobaczymy co gdzie, ale taka szybka myśl. Zrobię trochę odwrotnie, bo puentę dam wam na sam początek, ale nie dziwcie się, że te promocje tyle trwają. Gdybyście byli w takiej pozycji, jak zarząd powiedzmy CS-a dwójki, czy nawet najwięksi akcjonariusze, to chcielibyście, żeby taka promocja trwała jak najwięcej i zarabiała jak najwięcej dla korporacji. Także musimy zrozumieć dwie strony, musimy zrozumieć nas jako odbiorców czegoś takiego, że niecierpliwimy się rzeczywiście, trzeba jednak słuchać community, nie można mieć totalnie wywalone, natomiast to są takie pieniądze, że ja bym ich też nie odpuścił i bym robił promocję 200 dni. <laughs> No, dlatego nie jestem w Valve. Dobra, teraz przechodzimy do omawiania tego, co widzimy na ekranie, bo tutaj już rozmawiamy czysto o liczbach. Także ze wszystkiego tutaj najwięcej wygenerował Overpass 2024. Jest to... No w sumie nie dziwi mnie to. Natomiast myślałem, że więcej wygenerują skrzynki. Jeśli mam być szczery, myślałem, że zdecydowanie więcej wygenerują skrzynki, bo Gallery Case rzeczywiście wygenerował sporo, Fever Case natomiast nieco mniej. Czyli mamy tendencję spadkową. XM-a, jak widzicie, prawie nikt nie bierze. To jest jeden z bardziej gównianych przedmiotów, natomiast tutaj znowu trzeba się zastanowić, czy skoro nikt go nie bierze, to cena nie będzie limitowana, rozumiecie, o co mi chodzi. Także ja sobie też parę tych XM-ów wezmę, żeby na próbę gdzieś tam mieć. Siądzie to siądzie, nie siądzie to trudno.
Co do Charmsów, spoko. Myślę, że spoko sumka, myślę, że bardzo adekwatnie. Akurat do Charmsów tutaj nie mam co się przyczepić. Naklejki mało, ale one kosztują też mało z tych gwiazdek, także nie ma co się dziwić. Skrzynek, no skrzynek trochę jest, natomiast myślałem, że będą to o wiele zdecydowanie większe kwoty. Overpass 2024 wypada z tego zestawienia najlepiej, najwięcej ludzi go brało. Drugi był Sports and Field Collection, co jest totalnie zrozumiałe, bo tam była ta MK Fate, która bardzo często ludziom wypadała, więc też rozumiem trochę tok myślenia społeczeństwa, community jako całości, że po prostu brali to z myślą, że być może ta MK wypadnie. Graphic Collection zdecydowanie mniej, no i Train Collection tutaj jeszcze mamy mało, ale to dlatego, że ona została też niedawno wprowadzona, więc to po kolei się oczywiście rozrośnie. Tak to się wszystko prezentuje, widzicie, jakie są mniej więcej tendencje i widzicie, jaka jest suma tego wszystkiego. Pieniądze wielkie, może kiedyś też się do takich dostaniemy. Trzymajcie się, yo!